Dobry wieczór.
No, dzwonię w sprawie pralki Frani.
Nieaktualne.
Eee, słuchaj mnie, dlaczego? Eee, proszę panią, te, no to...
Jakub Magician, daj mu banika, bo jest mega niegrzeczny i za te słowa, które knuje w moim kierunku, należy mu się, a tak serio T G wszystkich.
No, eee, jakby jestem... Jestem rozsierdzony, jestem zdenerwowany, tak? Eee, pani wystawiła pralkę na Olixa. Eee, z tego co widzę, z tego co widzę to...
<laughs>
No, z tego co widzę to świeżo. Ja się pytam, czy pani, czy pani...
Nie, tydzień temu może.
No dobrze, a pani zamiast odpowiedzieć kulturalnie tak, jest sprzedana, nieaktualne, to pani drze mordę do...
Nie, pan się pyta dla...
Drze...
Nie, a jak pan do mnie się odzywa w ogóle? W jaki pan sposób do mnie mówi, że ja drżę mordę?
No wydarła pani mo...
A jak pan może mi powiedzieć... A jak, jak pan może mi powiedzieć, dlaczego ja, ja yy, sprzedałam pralkę? No mówię, że nieaktualna, pan się mnie pyta dlaczego?
No. No tak, no ale pani wydarła mordę do telefonu, że o, nieaktualne. No to można...
Ja, ja nie wydarłam mordy.
Kulturalnie mo... To...
Jak już to wydarłam może buzię, a nie mordę, bo mordę to ma może pana, nie ja.
No dobrze, ale to można kulturalnie powiedzieć, a nie drzeć ryja do telefonu.
Ja nie drę ryja. Może, może pan tak, nie wiem, może pan, yy, nie wiem, uszy umył i tak dobrze słyszy i może panu się wydawało, że, że ja drę ryja.
No, nie może pani powiedzieć normalnie, no pralka została sprzedana, niestety, za późno, a ja pani po...
Powiedziałam nieaktualne, proszę pana, ja nie będę się z panem kłócić. Co, co pan w ogóle ode mnie chce?
To...
Mówię nieaktualne, to pan się rozłącza.
No dobrze. No to jak pani się nie chce ze mną kłócić, to pozwalam się pani rozłączyć.
A to ja, do, ja dzwonię, czy pan dzwoni?
Ja dzwonię, ale ja, ja mam, ja mam...
No to, no to chyba pan powinien, no to chyba pan powinien się rozłączyć w takim razie.
Ja... A ja na karcie mam doładowane sto złotych, ja mogę do północy se tak siedzieć, a pani pozwalam się rozłączyć i tyle.
Oj, biznesmen, biznesmen za sto złotych załadował konto, no i...
No i dobrze, i pani...
I, i, i pralkę za sto złotych też chciał kupić, tak?
No i, po, no i pozwalam się pani rozłączyć, nie? I tyle.
No to niech pan szuka dalej pralki kolejnej za dwieście.
No, no widzi pani. No, no niestety, tro, trochę kultury by pani się no, trochę, trochę kultury by się...
Do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Kup se, tr, kup se trąbkę do pierdzenia.
Wzajemnie.
Ha, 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 ha. Przestraszyłaś się mnie? Nie bij się, yy, nie bój się. Ja i tak se piję piwo. No co mamo? Ja jestem ojciec. Jestem ojciec, nie mamo.
Jakiś problem?
A ty?
Ja mówię do ciebie, a nie... A ty, zresztą nie przeszliśmy na, nie przeszliśmy na ty, że pan do mnie mówił a ty.
Ja... Ja jestem Adrian, a ty?
Ale ja, ja się nie pytam, jak pan ma na imię. Mnie nie obchodzi, jak pan ma na imię. Nie szukam, nie wiem.
Dobrze, jak pani...
Ale ja się, ja, ja, ja panu nie powiem, jak mam na imię.
Jak pani...
Co pana to interesuje, jak ja mam na imię?
No bo pani wystawia pralkę, a pani nie chce powiedzieć, jak pani ma na imię?
Ale z jakiej racji ja mam mówić panu, jak mam na imię? Ja mogę dać męża do telefonu jedynie.
Tro... Kogo?
Męża mogę dać do, do, do telefonu.
Grozi mi pani śmiercią?
Ja grożę panu śmiercią? Co pan teraz wygaduje?
No ja rozm...
No nie wiem, no kurczę, no to...
Ja wiem, że jest, jest piątek, dwudziesta druga, nie wiem, może pan sobie coś popija czy coś, nie wiem, może pan coś wziął, że pan... <laughs>
No. No, no niestety, bo słyszę, że pani, nie wiem, czy łyknięta jest, czy coś. Ja normalnie dzwonię po sprawie pralki, pani zaczęła mnie obrażać.
Ja pana nie obrażam.
Powiedziała, że jestem, pa, pani powiedziała, że jestem pijany, że ja tu wydzwaniam po ludziach o dwudziestej pierwszej.
Że pan... Jest dwudziesta druga. Chyba pan w szkole nie był i nie zna się na zegarku.
Dopiero dwudziesta druga jest?
No dla pana dwudziesta pierwsza.
Powiem pani tak, nie chcę mi się kłócić z panią, yy, powiem pani tak.
<laughs>
O, słyszę, że tam ktoś, słyszę, że jakaś tam kobieta się odzywa w tle.
Nie wiem. Dla, a co pana obchodzi jakaś kobieta w tle?
Pani potrzebuje suflera, nie może pani sama się dogadać?
Proszę pana, ja nie mówię, czy tam ktoś u pana coś mówi, czy tam stęka, czy coś. Nie, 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 nie obchodzi mnie, co tam jest po drugiej słuchawce.
Powiem pani tak, moim zdaniem pani jest niekulturalną osobą i jest pani...
No jak taki pan do mnie dzwoni, to jak ja mam, jak ja mam się odnosić?
A przepraszam, jest pani bene- beneficjentką pięćset plus?
A co pana to obchodzi? Czy ja mam pięćset plus?
No bo to...
A pan ma pięćset plus? Ma pan dzieci?
Ja nie, a, a pani ma, słyszę.
Nie ma pan dzieci? No to pan sobie zrobi dzieci.
A po co?
Jak po co? No pan pięćset plus będzie miał, będzie pana na droższą pralkę stać.
No to, to musi mi jakaś lo- dziewczyna loda zrobić.
No to pan sobie poszuka.
Ale ja nie dzwonię w sprawie loda, tylko chcę kupić pralkę, a to pani zmienia tematy na seksualne.
Ja nie zmieniam żadne seksualne. <laughs> Wie pan co? <laughs> Wie pan, przynajmniej, przynajmniej można się pośmiać z pana troszkę, nie?
E, proszę pani, e, słuchaj mnie! Ja nie jestem osobą, żeby się ze mnie śmiali, tylko jestem... E,
Nie słuchaj mnie, bo nie przyszliśmy na ty, proszę pana.
słuchaj mnie! Ja dzwonię w sprawie pralki, a nie żebyś...
Ale proszę do mnie nie mówić słuchaj mnie, tylko niech pan mnie nie posłucha, tak się mówi.
E, za te słowa, które powiedziałaś, ja nie, nie życzę sobie, żeby...
Które pani powiedziała,
No, które, które powiedzia...
ja nie jestem dla, pani, dla pana koleżanką,
Ale słyszę po głosie...
bo się nie znamy i nie przyszliśmy na ty.
Ale słyszę po głosie, że jesteś gówniara.
Ja jestem gówniara! <laughs>
No, niestety.
Dobrze. Już jestem kupę lat po ślubie i mam dzieci yy, kupę na karku, więc yy, no nie jestem gówniarą.
Dobrze.
Więc sobie wypraszam.
Proszę podać...
A że mam taki, a że mam taki młody yy, głos, to bardzo mi miło.
Tak? A ile ma...
Bardzo się z tego cieszę.
A ile masz lat?
A co pana interesuje, ile mam lat?
Bo chcę dowiedzieć się...
Mogę mieć sześćdziesiąt, ale to pana...
Bo muszę wiedzieć, ile, ile taka persona non grata ma lat.
No. Ale ja nie muszę panu się tłumaczyć, ile ja mam lat. Słucham cię, kochanie.
No i nie, proszę nie mówić do mnie kochanie, bo sobie wypraszam, tak?
O. <laughs>
O, ję, jędza się śmieje.
Może być czarownica.
No, do śmiechu, strasznie do śmiechu. No, słucham panią. Co ma pani do powiedzenia na temat pralki Frani, który pani, którą pani sprzedała rzekomo?
Ja nieaktualne powiedziałam, proszę pana.
Yy. Ech. Słucham panią.
Frania jest nieaktualna.
Ech. A ja...
Ręczne pranie jedynie panu teraz ten <laughs> zostało.
A ja jestem zainteresowany wciąż i <laughs> jestem chętny do kupna.
Dobrze, to ja za chwilę to ogłoszenie usunę, bo to jest nieaktualne.
No, czekam z zegarkiem, zegarkiem, ze, ze, z zegarkiem w ręku, czekam na usunięcie ogłoszenia.
Miło, miło, miło było się pośmiać.
Jak nie pani nie usunie w dziesięć minut, to ja będę dzwonił i zobaczymy, co pani ma do powiedzenia.
Dobrze. Ale pan nie będzie mi stawiać warunków tu żadnych.
Będę.
Od tego, wie pan co, warunki to może mi jedynie mój tata postawić, a nie pan.
Ben, będę.
Tak to Nie.
Dobra, dzwonię, bo, dzwonię dalej, bo pani jest nudna. No!
No to powodzenia. Pan szuka drugiego jelenia.
Dobra, kup se... Ku... Do widzenia. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Kup se trąbkę do pierdzenia.
Wzajemnie. O. Dziura zacięta.
Ja pierdolę. Dalej, do pana.